Bawię się nieźle, bo życie obraca co kurwa tylko sobie chcę. Jak na wykresie, że lecę do góry, a kończę na samym dnie. Im niżej są palety, więcej ujrzałem bezbarwne otoczenie, więc ja nie gram swej roli, a z natury stworzony mój dopierdolony łeb. Czasem mam sny i myślę o niebieskich migdałach. Czasem się widzę, jak rzucam czysto i łapię balans. Wszystko zmieniło się w pieśń, która koi mnie z rana. Przyjemnie usłyszeć śmiech i się cieszyć. To nie tak, to nie tak, ziomek. Walczę znowu o to jutro miało przynieść milion monet. To nie tak, to nie tak, ziomek. Ile bym od siebie nie dał, odbija na drugą stronę. To nie tak, to nie tak, ziomek. Działa jak na przekór, mimo losy przesądzone. To nie tak, to nie tak, ziomek. Kurwa, cokolwiek zrobię, to narażam zdrowie. Ciężko złapać dobry polot, a widuje się na molo. Może pełne możliwości, droga kręta jak po złości. Czego bym nie dotknął mową, oczy przyciągają kłopot i tak w pętli, ła kurwa mać. Karma to suka oddaję w naturze. Przelałem kufel, a nie piję, uwierz. Rozbiję furę, oślepiony cudem. To prawie tak, jakbym trafił w szóstkę. Czasem mam sny i myślę o niebieskich migdałach. Czasem się widzę, jak rzucam czysto i łapię balans. Wszystko zmieniło się w pieśń, która koi mnie z rana. Przyjemnie usłyszeć śmiech i się cieszyć. To nie tak, to nie tak, ziomek. Walczę znowu o to jutro miało przynieść milion monet. To nie tak, to nie tak, ziomek. Ile bym od siebie nie dał, odbija na drugą stronę. To nie tak, to nie tak, ziomek. Działa jak na przekór, mimo losy przesądzone. To nie tak, to nie tak, ziomek. Kurwa, cokolwiek zrobię, to narażam zdrowie.